Cześć, witam na kanale Tech PC. Dzisiaj będzie nietypowo, bo będę składał pierwszy raz komputer od mojego widza z YouTube'a. Tak. 2 dni temu był, części zostawił i sobie pojechał. Nie no, oddam mu spokojnie, oddam mu ten komputer, no ale tak. Dobra, to Wam szybciutko powiem, co będziemy składali. Zrobię Wam parę przebitek, bo czas mnie goni. A jeszcze troszkę będzie testów i tak dalej. Także co, obudowa leży tam. Mamy to Signum SG7V Evo TG ARGB. Kurczę, nazwy nie mogą robić. Procesorek będzie to i9 11 generacji, dokładnie i9 11900K. Nie wiem, czy mi się tu paluchem pomogę sobie. Będzie widać. Widać sobie, jak widzicie sobie, klient już tutaj pootwierał, pooglądał. Chłodzenie AIO H150i Elite Capellix 360. Zasilacz Corsaira HX850 Platinum 80 plus Platinum. Dalej pamięci Corsair Vengeance RGB Pro SL 2 razy 16 giga, czyli 32 łącznie 3200 MHz CL16. Dobra, potem na system 980 Pro Samsung 500 gigówka, PCI 4.0 oczywiście już tutaj idzie. To będzie pod system 500 giga i drugie WD Black SN850, tak samo PCI 4.0, 1 TB na dane. I oczywiście Z590-F Gaming Wi-Fi.
I co? Karty nie ma. I nie będzie chwilowo. Karta docelowo 3080. Nie wiem dokładnie 3080, nie, 3080 bodajże z tego co wiem. Jak mówił klient, czeka, jest zamówiona. Gdzieś do pewnie 2 miesięcy mu dojdzie. Jak dobrze pójdzie. Wszyscy czekamy na karty. Każdy by chciał. Ale jest jak jest. Komputer bez karty graficznej około 8700-8800 zł. Karta 6000 z hakiem. To sobie tam dodajcie, zobaczycie ile wam wyjdzie za cały komputerek, tak? To co, ja się zabieram za składanie, jakieś tam przebitki Wam ze składania pokażę i zobaczymy sobie, jak komputerek wygląda już po złożeniu. Będę instalował system, klient sam sobie w własnym zakresie będzie go aktualizował. No to co, widzimy się niedługo. Hej, hej.
No, witajcie z powrotem. Jak widzicie, komputerek mamy już złożony, dyskotekę mamy odpaloną. Komputerek jest przetestowany, ustawiony, zaktualizowany i tak dalej. Tak jak mówiłem na początku, docelowo będzie tutaj 3080 RTX wsadzona. No ale dziś jeszcze pewnie koło miesiąca do półtora klient będzie czekał, aż przyjdzie. Okablowanie mamy już przygotowane pod kartę graficzną, także jak tylko będzie karta, wpinamy kartę, podpinamy, ustawiamy i komputer będzie śmigał już z kartą graficzną. I co? No to byłoby na tyle, a jak już się uda zdobyć tą kartę, to postaram się Wam na tym komputerku zrobić jeszcze testy wydajnościowe w kilku tam grach, jak sobie ten komputerek będzie radził. Także co, dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć, hej!